Powitać wszystkich. Postanowiłem oddolnie przyłączyć się do akcji oczyszczania lasów. To jest mój początek tego zbierania, aczkolwiek patrzcie, na jakie cudo tutaj trafiłem. Proszę bardzo, ktoś sobie robił grilla i ktoś sobie tutaj zrobił całą taką wystawkę. Mało tego, nawet spakowali to do worka, ale już chyba nie mieli siły go wynieść. Chyba że może jakiś bezdomny tutaj chodzi i coś sobie zbiera. Tak. O, proszę, zobaczcie. Słuchajcie, taka szklana butelka, jak tutaj widzicie, nie dość, że w słoneczny dzień ona może działać jak soczewka i spowodować pożar, to jeżeli ona jest potłuczona, no to teraz niech jakieś zwierzę sobie tutaj podejdzie, nadepnie na taką butelkę. Takie zwierzę dostaje od razu infekcji, tak? Zrani się w racicę, porani sobie kopyta, porani sobie właśnie te racice i co się dzieje? No, daje się infekcja i niestety takie zwierzę zdycha, tak? Zwierzę nie ma możliwości zabandażowania tego ani odkażenia. Tak? To jest śmierć. Proszę, ile syfu. Brudasy, już nie określę cięższego argumentu. No, taka wystawka. To jest niestety częsty widok nie tylko w moim lesie, ale jak widać i we wszystkich innych. Także na taki skarb się natknąłem. Słuchajcie, a tak na koniec. To, co wielokrotnie powtarzałem i będę powtarzał, las leczy, las żywi, las chroni, las daje surowce. Warto może pomyśleć o ochronie tych lasów, bo one nie tylko służą do tego, żeby mieć drewno na meble, na opał, czy nie wiem, do wybudowania sobie domu, ale też chodzi o to, żebyśmy trochę tej rekreacji mieli. No i też, żeby tej przyrody jednak dla nas wszystkich zostało, dla naszych pokoleń, bo sami widzimy, co się też z tym klimatem dzieje. I po prostu jak znikną lasy, zaczną znikać zwierzęta, zaczną znikać owady, zaczniemy znikać w końcu i my. Także ja was z tym zostawiam, a ten syf to będzie jakoś tam postaram się chociaż część tego zabrać, albo może nawet i wszystko, jak mi się uda, ale to się mi nie uda za jednym zamachem. Więc może nawet kogoś tutaj wezmę, wesprę do pomocy. No. A jak zobaczę jeszcze raz takie coś w lesie u kogoś, że śmiecicie, to patrzcie. Będzie test białej rękawiczki. Komisyjnie. Trzymajcie się.